Kochany syneczku, Edwardzie, no i ty, Felku, nastał dziś ten dzień, gdy nas opuszczacie, ojcze mój i matko moja. Przeto ja, Edward, ruszam do klasztoru do wujka minę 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 te na moczy mordy, i tam będę studiował ekonomię, medycynę, prawo, fizykę, astronomię, biologię, matematykę, historię, język polski, włoski, hiszpański, angielski, niemiecki, gudżaracki, suahili, informatykę, no i dupoznawstwo.
A ty? Super Felku.
Jak widzicie, Felek w dalszym ciągu jest idiotą, mimo że ma 25 lat, a ja 18-letni geniusz Edward. Proponuję, by oddać Felka do burdelu dla homogenizowanych ludzi. Ja tak chciałem, ale matka ma to w dupie. Oczywiście w dupie ma moją chcicę. Dzień dobry siostra, to ja minę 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 ten moczy morda. Przybyłem po Edwarda, bo coś długo nie przychodzi. Ach dobra, weź go sobie, tylko go nie gwałć, to będzie dobrze. Dobra, jakoś się powstrzymam. Wstawaj Edward mój tesiusiaczku, idziemy do klasztoru imienia świętego Wacysława w Gównorinnis. Wujku, nie poznajesz mnie? To ja Edward, a to ten idiota bez mózgu Felek.
No faktycznie, ty jesteś Edward. Ruszajmy zatem magicznie do klasztoru. Dotknij tego magicznego kawałka
Felku, wszystko dobrze?
Felek do diabła, przestań zachowywać się, jakbyś był naćpanym menelem, bo cię wyrzucę z domu. Ha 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 m m n m n m n. Chwila, i tak cię wyrzucam z domu, więc to nie ma znaczenia. HMM. Spadaj już, paskudny menelu.
Jak możesz tak mówić? Ja pokładam w nim wielkie nadzieje.
Dziękuję mamusiu i tatusiu. Nie jestem może zbyt bystry, tak jak Arbuz czy Edward, ale mam szczęście, o jakim się nie śniło antropologom. Jestem też silny jak ten Herkulopudzianowski. No i do tego zręczny jak łasica w porze obiadowej i wytrwały jak jajko sadzone na pustyni. Nie jestem pewien, czy mówię do rzeczy, bo przecież trzeba mówić do ludzi, ale wiem, że ja super, Felek, dam radę. Wreszcie osiągnę cel. Do widzenia. Żegnajcie, gdyż już nadszedł ten moment. Ruszę w nieznane, pokonam wszelkie przeciwności, wszelkich przeciwników i podatników. Przejdę góry, morza, pagórki i oceany, jeziora, sklep monopolowy i nie zatrzymam się, choćbym się miał posrać. Nie zaprzestanę walczyć o swoje i zrobię to, co do mnie należy, czyli stanę się kimś, kimś kto będzie sławny i kimś, kto będzie miał kasiorę, kimś, kto będzie dobry lub zły. Wiesz, zróbmy sobie jeszcze jednego syna, może tym razem się uda.
No dobra. Ale najpierw kup musztardę.
Tak, wreszcie jestem u celu. Miasto Gównorinis, przez niektórych zwane też Chorinis, ale częściej Łajnorinis. HMM, ciekawe czemu ma nazw tyle. Gdybym nazywał to miasto, nazwałbym je gówno, bo i jest gówniane.
Bowiem w tym mieście rządzi pan burmistrz, a za każdym rogiem czyha smród, brud i AIDS. Miasto biedaków, morderców i prawników, a całe to masełko towarzyskie spotyka się tu, w czerwonej latarni w wiadomych celach. W celu zakupienia najlepszych kotwic na tej półkuli jedynie po 85 zeta i 99 groszy. Dzięki temu to miasto jest najlepsze. Mogłem pójść tam wcześniej, a jednak nie. Byłem myśliwym przez całe 5 lat. Ja i mój mistrz bardzo się kochaliśmy. On trzymał mnie na kolankach i uśmiechał się jak jakaś kaczusia. Jednak ten trudny zawód nie był dla mnie. Zbyt często spotykałem się tam z istotą, która przewyższała mnie swą inteligencją i zwinnością. No więc wziąłem złoto, zbroję oraz przepis na nią. Na szczęście rozstaliśmy się z mistrzem w pokoju, więc tutaj poszukam miejsca do życia. Czy ktoś może mi łaskawie powiedzieć, jak ja się tam na górze znalazłem? HMNMNM, jednak myślenie jest groźne, muszę się go na przyszłość wystrzegać. A pomocy tylko nie. A. Pogadam z tym strażnikiem, muszę się czegoś dowiedzieć. Dzień dobry panie milicjant, mam pytanko, czy wie pan może kiedy można pogadać z panem burmistrzem? Elo obywatelu, niezbyt się orientuję, ale zaraz kończy mi się ten tego zmiana, no i ten tego będę przechodził koło ratusza, no i ten tego wtedy się dowiem i powiem ci ten tego, no. A, i ten tego, żebyś się nie nudził, idź i zobacz. Na placu jakiś facet maca cyce i mówi, czy są prawdziwe czy sztuczne. Dzięks panie władza, idę to zobaczyć i będę czekał, aż pan mi da znać. Dobranoc i miłego dnia życzę, na razie. Następna. Przykro mi bardzo, ale to jakieś obwisłe implanty. No dobra, to teraz pani Shadow. W czym mogę służyć panu? Niech mnie pan pomaca i niech pan powie, czy mam prawdziwe czy naturalne piersi, bo mnie to bardzo intryguje. HMMMNNNNM, HWWWWW, HMMM, zgoda. Sztuczne, hehehehe, doprawdy?
Ostatnio podrożały skarpetki, no tak, ale bardziej to podrożały majtasy, zasrany kryzys, no tak, ładna dziś pogoda, faktycznie, ładna. Ha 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 ha, dlaczego ludzie tak się gapią? A faktycznie mama mówiła, bym nie pokazywał siusiorka publicznie, lepiej go schowam. Kurde, właź w portki, no nie, zaklinował się, o, to pan, panie strażniku wiejski, myślałem, że pan mnie zdradził i że pan już nie przyjdzie, i jak, to kiedy mogę iść do burmistrza? No ten tego teraz pana tam zaprowadzę, no to ja jeszcze muszę coś z panem zrobić, a co takiego, żółwik? Tędy, panie superfelku. Dobra, dobra, już idę, już zaraz będę, Dlaczego się pan tak gapi? Czuję się nieporęcznie przez pana. Kocham pana, panie prezesie. I mam prośbę do pana, nie pożyczyłby mi pan 2,55, bo na piwko potrzebuję, bo chcę się tym piwkiem uchlać. Kryzys nastał i to właśnie z tej okazji będę pić. Dobra, dobra, widzę, że jest pan człowiek porządny, więc panu pożyczę aż 5 zeta, a tak nawiasem ładne ma pan portki. Bardzo proszę. Dziękuję, jesteś od dzisiaj moim bohaterem, tak wiem, jestem piękny i cudowny. A tak nawiasem jestem Super Felek, a pan Menel to kto? Jestem Stefan Kozak, ale wszyscy mówią na mnie życiowa porażka, lub o mój Boże, co to za paskudztwo leży pod moim domem, HMMMNMNMNMNM. Muszę iść, ale myślę, że się jeszcze spotkamy. O, przyszłeś wreszcie, pan burmistrz już czeka. To ja pan burmistrz Jarosław Gąska, a to mój doradca, czarodziej Gandalf Czerwony. Tak, witam, jestem Super Felek i muszę... Felku, co się stało? Dlaczego za nie mówiłeś?
Ugaszę ten pożar. Siusiaczek płonie. O nie, trzeba działać. Muszę coś zrobić. O, już wiem. Abrakadabra czary i mary, twoja stara to kotlet. Abrakadupa. Fajna ta lodówka. Abrakadupa a. Przybywaj bałwanie. Szybko ratuj go. No cóż, przynajmniej na miejsce uderzenia miał szybko przyłożony lód. Dziękuję ci bałwanku. Ja też dziękuję, tylko że nie ugasiłem pożaru. Ojej, mój głos. Spokojnie. Jak ja się kiedyś bawiłem cegłami, to raz sobie też tak po jajeczkach przyłożyłem i po paru dniach i operacji mój głos wrócił do normy. Niestety jajeczek nie udało się uratować. A zresztą nieważne. No poza tym atakiem dał na to co chciał mi pan zaoferować, co? Niech pan mi wybaczy. Najpierw muszę sprawdzić raporty straży. Już niosę. Czekaj, co tak pachnie? Pokazuj ręce. Czegoś ty ostatnio dotykał? Ręce ci śmierdzą śledziem z nutą bananową i Chanel numer 5. No bo ja A zresztą nieważne. Faktycznie nieważne, ale mam tak jakby pytanko. Ten zapach jest taki piękny, czy mógłbym poczuć również smak? Znaczy się, czy mogę polizać twoje dłonie? Oczywiście, szefie. Choroba, trzeba było jednak umyć ręce po dotykaniu ptaka, albo najlepiej umyć siusiorka. Ostatni raz myłem go na Sylwestra. HMMM, panie burmistrzu, przychodzę. O, mam już normalny głos. Chciałem się tego do straży wiejskiej zatrudnić. Może nie jestem za bystry, ale jestem silny i posłuszny. HMMM, dobra zgoda. Mamy braki w straży, a potrzebuję ludzi, by ogarnąć ten syf, który nazywa się Gównorinnis. Stop.
Proszę go nie słuchać, to debil i niekompetentna małpa. Edwardzie, znów się pojawiasz, mój kochany braciszku, i znów cię nienawidzę. Czego tu chcesz i dlaczego dewastujesz moje marzenia? Nic nie dewastuję, tylko chronię innych przed twoim debilizmem. Debilny debilu. Lepiej idź sobie do farmerów lub do domu dla obłąkanych. Ja zdobyłem kasę, mam 3 domy, niewolników, wspaniałe zbroje, złoto, srebro, brąz, uran, skarby i bogactwa, mnóstwo książek, akcesoria, wspaniałe ubrania i bronie. Mam nawet srebrny miecze. A ty co masz? Nic. Jesteś nieudacznikiem, łamagą i deklem. Panie burmistrzu, wnoszę wniosek o wypierdzielenie go z miasta. I to natychmiast. Proszę pana, niech pan go wcale nie słucha, on jest geniuszem. Niestety muszę go posłuchać, gdyż jest on członkiem Rady Miejskiej oraz szanowanym i nadzianym obywatelem. No nie mówiąc o tym, że jest przystojny i fajne ma ubranie. Nie wygonię pana z miasta, ale do straży nie przyjmę. Ale nie muszę należeć do straży. Mogę robić wiele innych rzeczy, takich, których pan nie umie. Na przykład, no na przykład taki coś.
I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts.
Dość. Skończ ten debilizm. Nie musisz wszystkim pokazywać, że masz IQ kabaczka. Faktycznie to było straszne. No dobra, mój mózg się rozgrzał i wytworzyło mi się pytanie. Dlaczego nie jesteś w klasztorze? A, w sumie mogę opowiedzieć, ty i tak za parę sekund zapomnisz. W klasztorze świętego Wacysława zdawałem testy u samego półpokara Wandupy. Odpowiadałem na setki pytań. Półpokar jednak zaciekawił się moją osobą i zadawał więcej i więcej zapytań. Odpowiadałem i odpowiadałem. Był pod wrażeniem i w ramach nagrody pozwolił się pytać o co tylko chce. Zadałem mu wiele trudnych pytań odnośnie praw fizyki magicznej oraz czarnej magii i demonologii. Po pewnym momencie półpokar się wnerwił, gdyż nie umiał odpowiedzieć na kolejne pytania. Zrozumiał, że jestem bystrzejszy od niego. Opuściłem więc pokojowo klasztor. Niestety wujek też nie miał szczęścia w klasztorze, ale to już nie moja wina. No i wtedy ruszyłem do miasta i to był dobry pomysł. Teraz ja jestem wielki, a ty jesteś nikim. Musisz pamiętać, świat jest groźny. Tak, ten świat jest niebezpieczny, a ty tu się nie wpasujesz, bo nie rozumiesz świata. Niestety, jesteś deklem. Ja ci jeszcze pokażę. Wrócę tu z uruchomionym mózgiem. Ja wam jeszcze wszystkim na łeb nasram. Jeszcze mi nikt nigdy nie nasrał na głowę. To takie innowacyjne. HWWW. Muszę tego kiedyś spróbować.
O mój mistrzu, nadciąga. Panie Felku, coś się stało? Jakiś pan smutny. Ma pan minę jak ktoś, kto zamiast czystego siusiorka ma dorsza pachnącego nutą bananową i Chanel numer 5. Drogi Menelu, przykro mi, jakoś cię nie kojarzę, ale opowiem ci, co się stało. Mój brat znów zniszczył moje marzenia i jeszcze nagadał, że ten świat jest groźny, a to gówno prawda. Święta prawda. Jaka święta? Gówno prawda. Ano święta prawda, że to gówno prawda. Ano faktycznie święta prawda, że święta prawda, że to gówno prawda. Ale święta prawda nie może być świętą prawdą, która jest gówno prawdą, bo to byłoby gówno prawda. Prawda, superfelku? No święta prawda, że ta święta prawda nie może być świętą prawdą, która jest gówno prawdą, bo to byłoby gówno prawda. Chwila. To gówno prawda, że święta prawda, że ta święta prawda nie może być świętą prawdą, która jest gówno prawdą, bo to byłoby gówno prawda. Święta prawda. Ech, mój brat osiągnął coś, a ja nic. Jestem niezbyt bogaty, a on jest nadziany. Ma nawet srebrny miecze. Może by ten brat przestał pana dręczyć, gdyby nie był taki bogaty. A może jakby mój brat nie był tak bogaty, to by mnie nie dręczył, panie. A może mu pan coś ukradnie? Chwila, a może ja mu coś ukradnę? HMMMMMMMN. Łączenie z serwerem. Piku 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 ku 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 ku. Nawiązano połączenie z serwerem. Już wiem. Zabiorę mu jego srebrny miecz. Taki sam jak mają wiedźmole. Gratulacje. Musi pan to zrobić. Niech się pan dowie wszystkiego o bracie i niech go pan załatwi. Załatwię tym sposobem skurwysyna. Załatwi pan, załatwię, ale muszę się spytać, czy przenocuje mnie Menelu? Nie mam domu. Z chęcią, superfelku. Mamy genialną miejscówkę. Dobranoc, superfelku. Bardzo ciekawy sposób spania, ja jednak wolę ten tradycyjny.